Loser, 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 loser.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. No, dawaj, dawaj. Ja jestem Oskar i witam was w długo wyczekiwanym w sumie odcinku z Forza Horizon cztery. A się zagapiłem na mikrofon. W długo wyczekiwanym odcinku z Forzy, tak jest, bo ostatni odcinek, jak patrzyłem, był chyba miesiąc temu. No to, to bardzo źle, bo bardzo dużo się zmieniło w tej grze. Ja osobiście też nie grałem jakoś mega, ale sporo się zmieniło. No, poza tym, że trafik dalej jest głupi taki, jaki był, ale to się chyba nigdy nie zmieni. Yy, teraz sobie śmigamy w mojej M pięć F dziesięć, którą robiliśmy na jednym ze streamów. No jak dla mnie w sumie wyszła. Why not? Wygląda bardzo fajnie. Kolorystycznie jest dobrana, no i oczywiście z tyłu ma znaczek inwalidy, no bo jeździ nią inwalida. Czyli ja. <laughs> Próbujemy coś tutaj sklejać, jeżeli chodzi o kąty. Jedziemy tam, gdzie mo-, nie mogę. Wiem, że tędy nie mogę. A ona ma w ogóle słaby skręc-, y, kąt skrętu. No, ale słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić na filmie? W dzisiejszym odcinku... O, bugują mi się tekstury. Tak, w dzisiejszym odcinku bugują mi się tekstury. E, w dzisiejszym odcinku odbierzemy coś specjalnego. Bo będzie to auto, którego jeszcze nie widzieliście u mnie tu na kanale. W ogóle na kanale, w tej grze. A, także dawno już powinienem to zrobić, ale no niestety jeszcze tego nie zrobiłem, bo dawno filmu nie było. Dajcie propozycję od razu w komentarzach, tak wam podkreślę, co chcielibyście zobaczyć następnym razem w Forzie. E, przejdźmy do sedna. E, o co mi chodzi? A, no i będę gadać troszeczkę ciszej, bo jest, to wam bardziej pokażę, pierwsza w nocy, także <laughs> wtorek pierwszego października, pierwsza w nocy, także na, na bogato. Yy, tak jest. Dzisiaj odbierzemy sobie specjalne auto, tylko muszę znaleźć, gdzie to się odkrywało. Tak jest. E, znalazłem już, gdzie to się robiło. Przez chwilę miałem wyrwę taką w pamięci. E, było to w zapomnianych wozach. Tak, bo generalnie jest to auto, które dawno, dawno temu za górami, za lasami była legenda, że gdy znajdą instrukcję, nasz kolega, gdy znajdzie instrukcję do złożenia tego auta, to nam to zrobi. No i instrukcję znalazł już dawno, tylko ja po prostu z nim, y, zerwałem kontakt i dlatego nie miałem jeszcze auta złożonego. Ale robimy to teraz.
Some of my friends drive Porsches, but none of my friends drive Lego Porsches. Except you, I mean. Here's the keys.
Kluczyki? To jakie da mi kluczyki? Te z Lego? <laughs> Wydech niby tutaj klocki, nie? Tak, tak by na to wyglądało. A rura jest na dole. Hmm. Co by na to, gdybym chciał sobie kupić takie auto, co? Chcielibyście zobaczyć zło-, składanie tego na filmie? Bo ja jak najbardziej w sumie chciałbym to zobaczyć. Dobra, ale słuchajcie. Um, motywem przewodnim dzisiejszego filmu będzie no jak najbardziej to auto. Ale nie będziemy tym autem jeździć sobie tak normalnie. Nawet seryjnym tym autem nie pojeżdżę, tylko ja to auto, moi drodzy, zrobię na drift. Tak jest, dokładnie. Lecimy tu najwyższą klasę, jaką się da. Zgaduję, że normalnie X to bez problemu zrobię. Tak jest. Już mamy dziewięćset pięćdziesiąt, a ja dopiero robię sprawy silnikowe. dziewięćset sześćdziesiąt, jak dołożyliśmy turbo. I koło samochodowe wyścigowe oczywiście. Zawieszenie do jazdy terenowej. A dobra, damy teren sobie i obniżymy je na maksa. Tak jest, dobra, skrzynia biegów jeszcze. Wyścigowa przekładnia, oczywiście, of course. Mm, no i cyk. A W D, ale nie, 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 nie będę, nie A W D. R W D ma być, tak, dokładnie. Czyli jednak nie będziemy mieli, moi drodzy, yy, X. I nawet zostajemy przy pojedynczej seryjnej turbosprężarce. Czyli zostajemy przy S dwa. Co w sumie chyba jest chyba nawet lepsze niż X. Ja chyba bardzo mało samochodów w Forzie Horizon cztery mam w klasie X. Także no nie będę teraz inny i też tutaj sobie zrobimy na S dwa zamiast X. Dobra, tu dajemy sobie oczywiście ciśnienie ponowne, no to standardowo, tak jak to robię zawsze. Tu sobie biegi wydłużę, to będziemy kombinować. Jeżeli coś będzie nie tak, to się pokombinuje i zobaczymy, czy wtedy ustawienia będą dobre. No co jeszcze? No oczywiście wszystko o, sztywne, Oskar sztywny. Czemu dajesz to na miękkie? Już nie myślisz, ziomek. Idź spać. No, muszę iść spać, bo przesadzam. Uuu, dobra. Resory sztywne. No i wysokość zawieszenia oczywiście na minimum dajemy. Tu damy sobie tako. Tu na minimum z minimum. sześć centymetrów? No to grubo. E, sztywność podczas odbicia też. Ja wiem, że się zapadniemy pod ziemię, ale co tam. <laughs> Dobra. Tak. I tak. E, hamulec oczywiście zero procent tył, sto procent przód. E, I dyferencjał sobie spawamy na przyspieszenie, bo my będziemy szybciejsi. <laughs> Dobra, projekty lakiery. Co tutaj ludzie zrobili? Bo to chyba dużo rzeczy się nie da zrobić. No właśnie. Hym, hym, hym.
Ale dobra, w sumie. No to cyk. R W B. Bie, y, błękitny, piękny kolor, oczywiście. Ja uwielbiam błękitny, jak widać. Także ja nie narzekam. No na pewno brzmi to kozacko. Mi się podoba. Jeszcze oczywiście nie, nie wciskam gazu w podłogę, żeby sobie nie zdradzać co i jak. No już, już powoli coś możecie słyszeć. Już prawie maks obrotów był. Dobra, tu sobie zrobimy nawrotkę i cyk. No powiem wam, fajnie leci, tylko kąt skrętu tego Lego, no bo to nie jest auto, tylko to jest Lego. <laughs> Imitacja autka. Je, y, kąt skrętu jest strasznie mały. No ale no, nie mamy nawet zawieszenia do driftu, więc czego tu się spodziewać? Ale brzmi to kozacko, jeju, jaki piękny dźwięk. Dobra, spróbujemy tu bokiem wlecieć. Oho. To już wiem, że będzie ciekawie. Auto nie odbija nic. Ale za to nadrabia dźwiękiem. No dobra, teraz coś odbił. No ale tak kurczę, no nie chcę współpracować, nie chcę. Zobaczymy, jak tu w wiosce będzie śmigać. Śmig- śmigniemy sobie tutaj w prawo. Na dwójeczce, bo mamy długie biegi, zapominam się. No i kurde, powiem wam, jest lipa. Jeżeli chodzi o, o to autko. Ogólnie potencjał jest, tylko trzeba się przyzwyczaić jeszcze do tego, do tego stylu jeżdżenia, kierowania. Cyk. Trzeba dozować odpowiednio gaz, bo nacisnę za dużo, to się obracam dookoła. A nacisnę za mało, no to nie jadę nic. Ani tak dobrze, ani tak źle. Gdzie by to... O, rądko sobie zrobimy. No, zrobiliśmy rądko. <laughs> No powiem wam, trudno jest tu zrobić, to trudno. Dobra, rądko sobie odpuszczamy. No. Widzicie, jaki słaby kąt skrętu? Ja pierdzielę, ale kurde, to jest samochód Lego, on mi się tak podoba. Nie wiem, jestem po prostu dużym dzieckiem. No, zaraz będzie, że Oskar prawo jazdy w chipsach znalazł. Dobra, jeszcze raz w lewo i w prawo. I w lewo. I cyk trójeczka i nie wyszło. Z tym autem trzeba ostrożnie. No Lego nie, nie da się niestety driftować. Jakieś tam power slide'y da się robić, ale nic więcej. Oj, sorry, sorry, memory, sorry, memory. Gregory, memory. A dasz za mały, e, za mały bieg, za, za duży bieg, za mało gazu, no to ci gaśnie. Znaczy nie, nie tyle co gaśnie, tylko tyle, że nie wstaje z obrotów po prostu. No, klocki jeżdżą. <laughs> Coś tam jeżdżą. Dobra, spróbujemy rozwinąć przynajmniej wysoką prędkość. Jak nie drift, no to trzeba prędkością nadrobić. Ktoś tutaj lancer, z lancerkiem śmiga. No i dupa. <laughs> Lancerka też wywaliło. Po co ten ręczny użyłem? Serio, auto jest naprawdę trudne. Spróbujcie sobie. Weźcie po odcinku to Porsche u siebie, spróbujcie tym cisnąć bokiem, no i możecie mi wysłać filmik na fanpage'a. Najlepszy filmik, który dostanę, wstawię do odcinka następnego, a co tam. Podsyłajcie mi filmiki na, na fanpage'a. Link do fanpage'a macie oczywiście w opisie. Dobra, Oskar, może zostaw tą wioskę, co, gościu? Przejedź się gdzieś do sensownego miejsca. Dobrze, no to w tym celu lecimy do Edynburga. A raczej lecimy tam do tej mojej kochanej strefy driftu. Okej, robi się wieczór w grze, no bo w realnym życiu mamy już noc. To zdążymy jeszcze zrobić strefy driftu. Cyk, patrzcie. Teraz to będzie dobre.
No, <laughs> no niby się da, niby się da, ale kurde, no niekoniecznie, nie? No właśnie. No, no nie da się, no nie da. Dla porównania zaraz wezmę normalne auto i zobaczycie, że to nie jest moja wina. Że ja nie umiem jeździć czy coś. A to, że nie umiem, no to druga sprawa, nie? I z trójki nie powstanie. Padłeś, powstań, Porsche R W B. <laughs> Dobra, ale zobaczymy, jak to leci. Ten co zrobił. Lol, gościu. O, palimy sprzęgło. Dobra, zobaczymy, ile to wyciśnie. No trzy paki bez problemu, ale czy więcej? Dobra, gaz w dechę jest wbity. Piąteczka. O kurde, piątka już jadę trzysta czterdzieści? No, trzysta siedemdziesiąt będzie do końca. I nie wyhamuję. <laughs> Klocki! Gubimy klocki. Nawet ładna zawrotka, powiem wam, jak na Lego. Lego kolego. Nie, no kierownica nie odbija wcale. Ja wam pokażę, patrzcie. Ojciec wam wszystko pokaże. Nasz firmowy samochód firmy Paliwo dla Karoliny z dedykacją. Cyk, Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, aka Fairlady Z. I co? Można? Można, jak najbardziej, jeszcze jak. To pojedziemy, pojedziemy do mojej ulubionej strefy i tam zobaczycie, jak się śmiga. Znaczy, pojedziemy, no to jest tutaj, nie? Rzut beretem. Tutaj zawsze po lewej stronie mamy swoje spoty. Cyk, proszę bardzo. I jedziemy. W nocy. Idealnie.
No i cyk, i proszę bardzo, kto tu jest Drift King? Kto tu jedzie właśnie Nissanem trzysta pięćdziesiąt Z Drift Kinga, D K'a z Tokyo Drifta? Kto oglądał, ten wie. Kto wie, ten wie. To jest autko, mówię wam, bo firmowy samochód, firmowe paliwo, no i jak dla Karoliny z, de- z dedykacją, no to zawsze się lepiej jeździ, nie? No, przesadziłem, jak rolnik na polu. No, także widzicie, można jeździć, a tamto Porsche po prostu nie jest stworzone do driftu. Także na najbliższym streamie myślę, że przerobimy je na sensowną wersję, czyli czytaj e, dragi. Autentycznie, na streamie albo w odcinku przerobimy te Porsche na dragi. Co wy na to? Piszcie w komentarzach, czy taka opcja wam się podoba. Opcja radziecka. Nie, dobra, <laughs> nie, nieważne. Jedziesz, ciągniesz. Zmieścimy się, zmieściliśmy się, zmieścimy się. Zmieściliśmy się i tutaj się zmieścimy i w lewo sobie pojedziemy, cyk. I w prawo. I w lewo. I, w, i do góry. O, no i pięknie. Dobra, i słuchajcie, i tym miłym akcentem żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Zaczęliśmy w dzień, kończymy w nocy. Gdzie mi się busie tu przyciskasz? Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć następnym razem. A na chwilę obecną, dzień, a raczej noc dzisiejszą, się z wami żegnam. Trzymajcie się i nie puszczajcie. Rześć.
What?